Rzym. Miasto, w którym współczesność miesza się ze starożytnością. Codziennie ocieramy się tutaj o przeszłość. Według historyków podczas obrad Senatu w czterdziestym czwartym roku przed naszą erą właśnie tutaj został zamordowany Juliusz Cezar. Zadano mu dwadzieścia trzy ciosy sztyletami, jeden okazał się śmiertelny. Zbrodni dokonał między innymi Marek Brutus. Obecnie znajduje się tu sanktuarium kotów. Panteon to najlepiej zachowany budynek z czasów starożytnych. Co ciekawe, według legendy był on świadkiem mrocznej historii. To właśnie w tym miejscu dwóch rzeźników w piwnicy wytwarzało kiełbasy. Nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie fakt, że wytwarzali je z ludzkiego mięsa. Upijali swoich klientów, okradali, a następnie zabijali. Papież Pius siódmy postanowił zrobić porządek z tym miejscem, zamknął tawernę i umieścił widoczną inskrypcję powyżej. I dotarliśmy do Panteonu. Powstał on w sto dwudziestym piątym roku naszej ery ku czci siedmiu najważniejszych bóstw rzymskich. Do wnętrza prowadzą potężne, ciężkie dwudziestotonowe drzwi odlane z brązu. Widoczny napis głosi, że obiekt został wzniesiony przez Marka Agrypę, syna Lucjusza, konsula po raz trzeci. Najprawdopodobniej dzięki temu, że został przejęty przez chrześcijan, dotrwał w takiej formie do dnia dzisiejszego. Wstęp od niedawna jest płatny pięć euro od osoby dorosłej, dzieci z kolei wchodzą za darmo. Nam udało się wejść praktycznie bez kolejki, kupując bilety w kasie gotówkowej. Co ciekawe, osoby z rezerwacją internetową musiały czekać około godziny w kolejce. Koloseum, najważniejszy punkt wycieczki, jeden z siedmiu cudów świata. Bilety z opcją zwiedzania podziemi oraz areny rozchodzą się jak ciepłe bułeczki. Należy na nie polować już trzydzieści dni przed datą wizyty. Koszt jednego biletu to dwadzieścia cztery euro, ale dzieci wchodzą za darmo. Należy pamiętać, że bilet łączony jest z pobliskim Forum Romanum i wzgórzem Palatyn, jednak to godzina wstępu do Koloseum jest wiążąca. Bądźcie piętnaście minut przed czasem. Podczas sprawdzania biletów również musicie okazać dokument tożsamości, gdyż bilety są imienne. Wizyta w podziemiach, gdzie przebywali gladiatorzy oraz zwierzęta skazane na śmierć, odbywa się w towarzystwie pracownika Koloseum.
Koloseum zrobiło na mnie duże wrażenie. Świadomość przebywania w miejscu, gdzie odbywały się jedne z najkrwawszych spektakli w dziejach ludzkości, napawa zadumą i strachem przed tym, do czego zdolny jest człowiek. Mieszały się tu różne tragedie ludzkie, od śmierci gladiatorów, niewinnych zwierząt, aż po mordy chrześcijan. Ilość krwi tutaj przelana pozwala myśleć o tym miejscu jak o cmentarzu. Tym bardziej dziwiły mnie zaręczyny odprawiane na arenie podczas zwiedzania. Przed odwiedzeniem Koloseum warto poczytać o historii tego miejsca. My przed wyjazdem oglądaliśmy film dokumentalny, dzięki któremu poznaliśmy dzieje oraz ciekawostki związane z tym obiektem. Co ciekawe, zastosowano tutaj mnóstwo nowinek technicznych nieznanych wcześniej w Rzymie. Beton, windy, zapadnie dla zwierząt, cegły, a nawet materiałowy dach, który osłaniał przed gorącem i deszczem. Podczas widowisk rozpylana była specjalna woda pomieszana z szafranem, która niwelowała zapach potu, krwi oraz pełniła funkcję klimatyzacji oraz scenografii. Co interesujące, miejsca kobiet były usytuowane wysoko u góry, co miało zapobiec zakochaniu się w gladiatorach oraz miało zmniejszyć ryzyko porównywania umięśnionych ciał gladiatorów do ciał ich mężów.
W Koloseum mieszały się wszystkie grupy społeczne. Każdy z widzów dostawał bilet, na którym zaznaczone było miejsce, do którego ma się udać. Nad każdym wejściem znajdował się numer, dzięki któremu łatwiej było je zlokalizować. Podczas widowisk zabijane były egzotyczne zwierzęta, następnie mięso niejednokrotnie trafiało do widzów, którzy mogli po raz pierwszy skosztować nieznanego smaku. Ściany Koloseum zdobią trzy rodzaje kolumn znanych z Grecji. Na dole doryncka, pośrodku jońska, a na samej górze koryncka. Koloseum to cud techniki, ale należy pamiętać, że także miejsce olbrzymiej tragedii ludzkiej, która nigdy nie powinna mieć miejsca. A już w kolejnym odcinku wizyta w pobliskim Forum Romanum. Do usłyszenia!